Nie umiemy zabiegać koło naszych interesów. Prawa nasze zabrali silniejsi, zwracając je przeciw nam. 57-letnia Zofia Tułodziecka nie gryzie się w język. Świat potrzebuje dziś kobiety innej, nowej, wolnej obywatelki. Poznajcie niezwyczajnych, niezwykłych ludzi, którym przyszło żyć w tych trudnych czasach. Posłuchajcie opowieści o odwadze, fantazji i sile charakteru. Niezwyczajni. Bohaterki Powstania Wielkopolskiego. Danuta Stenka.